To straszne. Witaj na kanale To Straszne. Jeśli lubisz świeże pasty, kliknij suba, zostaw łapkę w górę i usiądź wygodnie. Niech mrok będzie z nami. Lalka. Nigdy nie lubiłam lalek. Żadnych. Różowe bobasy, porcelanowe damulki czy Barbie wywoływały we mnie niepokój swoimi zastygłymi w uśmiechu twarzami. W dzieciństwie miałam ich niewiele. Wolałam się bawić figurkami zwierząt czy pluszakami. Moja babcia ze strony mamy słynęła w rodzinie z nietrafionych prezentów. Na piąte urodziny podarowała mi oczywiście lalkę niemowlę o imieniu Amelia. Amelia miała różową sukienkę, realistycznie odtworzoną twarz i szeroko otwarte oczy, jakby właśnie zobaczyła coś szokującego. Jej świdrujący wzrok ścigał mnie w każdym miejscu pokoju. Na noc musiałam zakrywać jej głowę kocem, żeby nie mogła mi się przyglądać, kiedy śpię. Rzadko miałam koszmary, ale kiedy się zdarzały, prawie zawsze dotyczyły tej przeklętej lalki. Najczęściej śniła mi się otoczona ogniem. Jej gumowa twarz topniała od gorąca, odsłaniając szkielet. Kiedy podrosłam i lalka wraz z innymi zabawkami zniknęła z mojego pokoju, koszmary się skończyły. Wiadomość o ciąży mamy zaskoczyła wszystkich, łącznie z nią samą. Rodzice mieli za sobą lata starań o drugie dziecko, ale od jakiegoś czasu odpuścili temat. Mama była swoją wpadką zachwycona, ja oszołomiona, a tata, trudno powiedzieć. Wyglądał, jakby bał się sobie przedwcześnie pozwolić na radość. Przeżywał każde badanie bardziej niż mama. Bał się, że dziecko urodzi się chore. Niepotrzebnie. Marysia przyszła na świat idealnie zdrowa. Była pogodnym i bystrym dzieckiem. Dzieliła nas różnica 14 lat, więc nie miałyśmy zbyt wielu wspólnych spraw, ale byłyśmy sobie bliskie. Kiedy wyprowadziłam się na studia do sąsiedniego miasta, nasze kontakty trochę się rozluźniły. Przez to nie od razu dowiedziałam się o problemie z Marysią. Najpierw mama napomknęła przez telefon o elektronicznej zabawce, którą moja siostra jest ostatnio pochłonięta bez reszty. Oczywiście był to prezent od babci Mani. Kiedy przyjechałam do domu na weekend, Marysia radośnie przywitała się ze mną, ale zaraz potem zniknęła za drzwiami swojego pokoju.
Tak jest cały czas ostatnio, westchnęła mama. Przestała zapraszać koleżanki. Ciągle tylko ten robot. Kilka dni temu przyłapałam ją na zabawie w środku nocy. Chodź, zobaczysz to cudo. Poszłyśmy do pokoju Marysi. Moja siostra siedziała pośrodku dywanu ze skrzyżowanymi nogami. Naprzeciwko niej stała wysoka na metr lalka o dużych oczach i różowych włosach. Przeszły mnie ciarki. Mamy gości, oznajmiła Marysia.
Dzień dobry, jak się masz?
Przemówiła lalka i zamrugała oczami. Widzisz, jaka jest mądra? Sama tak zaprogramowałam. Można ją nauczyć mówić ponad 100 zdań i reagować na pytania i niektóre słowa. Ma na imię Ania.
Jestem Ania, zostań moją przyjaciółką.
Przemówiła zabawka. Przypomniał mi się mój dawny lęk przed lalkami. To właśnie z nią Marysia spędza ostatnio cały wolny czas, powiedziała mama. Jeszcze nie skończyłam jej programować. To wymaga mnóstwa pracy. Można ją tak ustawić, żeby reagowała na zmianę pory dnia, temperatury albo przypominała o ważnych terminach. I można też z nią pogadać. To zaawansowany robot, a nie zwykła lalka, tłumaczyła siostra. Wzdrygnęłam się. Koszmarna kukła. Nic dziwnego, że rodzice byli zaniepokojeni. 3 tygodnie później mama podczas rozmowy telefonicznej nieoczekiwanie wróciła do tematu lalki. Marysia przegina z tą zabawką, mam dość. Dalej spędza z nią tyle czasu? Zapytałam. Nawet nie i to mnie zmyliło. Zakończyła etap programowania, ale powiem ci, że efekty są dalekie od oczekiwanych. Pomyśleliśmy z tatą, że dobrze będzie zabrać Marysię na długi weekend do wuja Stasia. Żadnej elektroniki, za to spotkanie z kuzynkami. Wiesz, chcę, żeby dla odmiany pobawiła się z żywymi dziećmi. Zostawiamy pusty dom, więc jeśli masz ochotę skorzystać i przyjechać z kimś, to śmiało. Postanowiłam skorzystać z oferty i kilka dni później zjawiłam się w rodzinnym mieście w towarzystwie mojego chłopaka, Artura. Moja rodzina właśnie szykowała się do odjazdu. Sprawy z tą lalką zaszły za daleko, powiedziała mama, wrzucając do torby sportowej bieliznę. Teraz denerwuje mnie nawet, kiedy siedzi w kącie i nic nie robi. Nie wiem, jak ta Maryśka ją zaprogramowała, ale Ania zamiast odpowiadać na pytania, sama je zadaje. Wczoraj byłam sama w domu, prasowałam. Nagle zza pleców słyszę, co robisz? Myślałam, że zejdę na zawał. Tydzień temu tata czytał w salonie książkę, kiedy lalka, zostawiona na kanapie, nagle otworzyła oczy i zapytała: pamiętasz Piotrka? Pewnie wypowiedziała po prostu losowe zdanie, ale wiesz, jak wyszło. Wiedziałam. Tak miał na imię zmarły rok temu brat taty. Byli ze sobą bardzo związani. Wszyscy jesteśmy trochę rozdrażnieni. Marysia dodatkowo chodzi zła, bo dużo czasu włożyła w tresowanie tej zabawki. Myślę, że ten wyjazd zrobi dobrze nam wszystkim.
Godzinę później samochód rodziców odjechał z podjazdu. Zostaliśmy sami. Rozpaliłam ogień w kominku. Artur podgrzewał w kuchni grzańca. Chcesz obejrzeć jakiś film? Zawołałam.
Nie chcę.
Odezwał się głos z piętra. Słyszałaś to? Z kuchni wychyliła się głowa mojego chłopaka. Tak, to Ania. Mówiłam ci, że mamy tu creepy lalkę. Nie mówiłaś, że jest aż tak creepy. Podsłuchuje nasze rozmowy? Reaguje na słowa kluczowe, ale programowała ją moja siostra i chyba coś jej nie poszło. Artur wyszedł z kuchni, ostrożnie dzierżąc przed sobą tacę z kubkami. Kiedy mijał schody, zatrzymał się i spojrzał w górę. Myślałem, że ta lalka jest w pokoju Marysi. Bo jest. Artur dalej patrzył w górę. Podeszłam do niego i podążyłam za jego wzrokiem. U szczytu schodów stała lalka. Jej powieki zamknęły się i ponownie otworzyły.
Jestem Ania. Pobawimy się?
Dlaczego mi nie powiedziałaś, że ta lalka chodzi? Prawie zemdlałam, ona wylazła niemal na schody. Ojej, myślałam, że wiesz. Nie mówiłam ci? Chodzi, w tym problem. I w tym, że Marysia nigdy nie zamyka drzwi. Przykro mi, że się tak wystraszyłaś. Najlepiej będzie, jak wyjmiecie baterię. Zapomniałam to zrobić przed wyjazdem. Zaraz dojeżdżamy. Całuski. Pewnie, że wyjmiemy, pomyślałam. Co się tej lalce wydaje, że jest jakąś Anabel? Pociągnęłam z kubka potężny łyk i poszłam na górę. Zaniosłam lalkę do pokoju siostry, położyłam na łóżku i podciągnęłam jej sukienkę, szukając miejsca na baterię.
Lepiej tego nie rób.
Usłyszałam głos Ani. Zamknij się, nie lubię lalek. Odwarknęłam, gmerając w falbankach.
Bałaś się Amelii.
Odpowiedziała lalka. Z wrażenia upuściłam ją na koc. Kłócisz się z lalką? Usłyszałam za sobą głos Artura. Prowokowała mnie. Zażartowałam, próbując się uspokoić. Nigdy nikomu nie mówiłam o strachu przed Amelią, nawet rodzicom. Artur wziął zabawkę w swoje ręce. O, jest slot. Potrzeba jeszcze śrubokrętów. Pewnie jest w garażu. Zapytał i nie czekając na odpowiedź zniknął w korytarzu. Postanowiłam zaczekać w salonie, a rozbrajanie lalki zostawić Arturowi. Przyszedł po paru minutach, triumfalnie wymachując wymontowaną baterią. Przyjemna ta zabawka. Zapytała, czy się jej boję. Wiesz co, nie sądzę, żeby to Marysia nagrywała jej takie głupie teksty. Pewnie ten robot jest po prostu wadliwy. Na szczęście od teraz mamy spokój.
Na następny wieczór zaprosiłam znajomych z liceum, Justynę i Tomka. Ku mojemu zaskoczeniu przyszli punktualnie, więc po powitaniu zniknęłam w kuchni, żeby przygotować napoje i przekąski. Usłyszałam z salonu, jak Artur opowiada gościom o naszych przygodach z poprzedniego wieczoru. Stary, pokaż to. Teraz to robią zabawki. Za moich czasów Lego to był szczyt szpanu. Muszę zobaczyć tego robota. Ekscytował się Tomek. Kiedy weszłam z tacą, właśnie wkładał lalce baterię. Przez resztę wieczoru bawił się nią z nie mniejszą werwą niż Marysia. Genialna ta Ania. Prosta w programowaniu, intuicyjna. To sobie ją zabierz, zaproponowałam. Nie no, nie będę szedł do domu z taką wielką różową lalką, powiedział Tomek, rzucając Ani tęskne spojrzenie. Ale według mnie działa bez zarzutu. Nie jest zepsuta. Jest nauczona głupich tekstów, dlatego głupio gada.
Nie mów tak do mnie.
Odezwała się Ania.
Nie jestem głupia, jestem chora, dlatego mnie nie uratowali. Ogień, ogień.
Rzeczywiście ma dziwne teksty. Twoja siostra nie czyta jej czasem na głos? Może to zdania z jakiejś książki? Zastanawiała się Justyna. Można ją przeprogramować. Jak chcesz, to jutro wpadnę i trochę pokombinuję, zaproponował Tomek. Jasne. Obudziłam się nagle w środku nocy. Spojrzałam na telefon. 2:57. Co mnie obudziło? Pomyślałam i jakby w odpowiedzi usłyszałam, jak w salonie coś upada na ziemię. Mój chłopak miarowo pochrapywał. Artur, Artur, obudź się, ktoś jest w domu. Słyszałam hałas na dole. Przez chwilę nasłuchiwaliśmy, ale w domu nie było słychać nawet szmeru. Już pomyślałam, że musiałam się przesłyszeć, kiedy z parteru doleciał chichot. Tomek nie wyjął baterii. Artur powiedział, że to załatwi i zszedł na dół. Po kilku minutach wrócił, oznajmiając, że nie znalazł nigdzie śrubokrętu, w związku z czym włożył lalkę do kartonu w garażu. Stamtąd jej nie usłyszymy, sama też nie wyjdzie. Chyba się zacięła czy coś, bo od kiedy wniosłem ją do garażu, powtarzała w kółko jedno słowo. Jakie? Twoje imię. Jaki jest Tomek?
Tomek jest boski.
Odpowiedziała Ania. Widzicie? Tak się programuje roboty. Tomek wyprostował się w triumfalnej pozie. Nauczę ją gadać jak człowiek. Justyna usiadła obok mnie na kanapie. Pamiętasz, jak wczoraj ta lalka powiedziała coś o pożarze i chorobie? Miałam wrażenie, jakbym już coś takiego słyszała. W domu mi się przypomniało. Robiliśmy w zeszłym semestrze projekt o naszej dzielnicy. Zbieraliśmy po domach stare zdjęcia, robiliśmy wywiady z najstarszymi mieszkańcami, grzebaliśmy w archiwach, wiesz. I natknęłam się raz na artykuł o pożarze twojego domu.
Budynek ocalał, ale ludzie, którzy tu mieszkali, stracili dziecko, które było chore i poruszało się o kulach. To było jakoś w latach 70. I tak pomyślałam, może Marysia usłyszała coś na ten temat i za bardzo jej to siadło na psychę. I nagrała te wszystkie dziwne rzeczy, żeby jakoś odreagować? Tak się tylko luźno zastanawiam. To może mieć sens. Nie wiesz nic więcej o tym pożarze? Gazeta pisała o nich rodzina K. Uratował się ojciec, matka i dwoje dzieci. Tylko to najmłodsze zginęło. Wiem, że krótko po pożarze się stąd wyprowadzili. A wy od kiedy tu mieszkacie? Rodzice przeprowadzili się, jak mama była ze mną w ciąży, czyli jakieś 23 lata temu. Zaraz po ślubie. Nigdy nic nie słyszałam o byłych właścicielach. Wiesz co, mam kontakt z paroma osobami z projektu. Jak chcesz, mogę podzwonić tu i tam. Będę ci wdzięczna. Artur pojechał w niedzielę. Ja postanowiłam zostać z rodziną jeszcze 2 dni. Pod wieczór cała trójka wróciła zmęczona i w dobrych humorach. Pomyślałam, że to idealny moment, żeby pogadać z siostrą. Kiedy weszłam do jej pokoju, siedziała na łóżku i przeglądała jakieś zeszyty. Jak się bawiłaś u kuzynek?
Dobrze. A ty? Jak się bawiłaś w domu?
Musiałam wyjąć twojej lalce baterię, bo trochę rozrabiała. Poza tym fajnie.
Nie da się jej dobrze zaprogramować.
Nie wiem dlaczego. Robiłam to już kilka razy, ale rano Ania nie pamiętała, czego ją nauczyłam i powtarzała coś innego. Już mnie to denerwuje, tyle pracy na marne. Czasami czuję się, jakby w nocy przychodziła inna dziewczynka i ustawiała lalkę po swojemu. Dlaczego tak mówisz? Nie wiem, po prostu to nie ja każę jej chodzić w nocy i powtarzać dziwne słowa. A wiesz, co znaczą te dziwne słowa? Marysia pokręciła głową.
Nie za bardzo. Zwykle gada coś o kulach w ogniu. Bez sensu.
Życzyłam siostrze dobrej nocy i zeszłam na dół. Mamo, słyszałaś, co się kiedyś wydarzyło w naszym domu? Nie. Kiedyś wybuchł tu pożar. Zginęło dziecko. To straszne, ale z drugiej strony, wiesz, w każdym starym domu ktoś umarł. Czasami straszną śmiercią. Takie jest życie. Moja mama miała rację. Może za bardzo przeżywałam sprawy, które nie mają już dzisiaj znaczenia. W poniedziałek napisała do mnie Justyna. Znalazła staruszkę, która większość życia mieszkała na mojej ulicy i pytała, czy mam ochotę złożyć jej wizytę w domu opieki. Umówiłyśmy się na 3:00. Jak ci się udało ją znaleźć? Dowiedziałaś się czegoś? Dopytywałam, kiedy szłyśmy w stronę świetlicy. Kiedyś robiłam z nią wywiad przy projekcie. Dużo wie na temat pożaru, ale lepiej będzie, jak sama to usłyszysz. Wiesz, nie chciałabym czegoś przekręcić.
Pani Radecka czekała na nas przy stole pod oknem. Siedziała w wózku inwalidzkim, przykryta kocem w kocie pyszczki. Na nasz widok uśmiechnęła się. Nie sądziłam, że moje stare dzieje kogoś aż tak zainteresują. Dzień dobry, dzień dobry. Nie nagrywa pani? Nie piszę artykułu, jesteśmy tu prywatnie. Aha, staruszka przyjrzała nam się z ciekawością. Interesuje was pożar przy Kasztanowej? Dobrze to pamiętam. Mieszkałam dwa domy dalej i akurat zbierałam pranie ze sznurka, kiedy poczułam dym. Zaraz ktoś krzyknął: pali się u Franka. Wybiegłam na ulicę. Kłęby dymu wylatywały przez wykuszowe okno. Wtedy zmartwiałam. To był pokój dziecięcy. Wiedziałam, bo często tam przychodziłam pilnować dzieciaków. Przecisnęłam się naprzód i zobaczyłam Franka, jego żonę i synów. Nie było córeczki. Straż przyjechała szybko i ugasiła ogień, zanim rozszedł się na resztę domu, ale dziecko zdążyło zatruć się dymem i umarło w swoim łóżku. Było chore. Nie miało szans uciec. Cała ulica była w żałobie, ale kilka tygodni po pogrzebie, kiedy rozeszła się plotka, że rodzina ma dostać wysokie odszkodowanie, ludzie zaczęli gadać straszne rzeczy. Że to dziwne, że ani ojciec, ani matka nie pobiegli najpierw ratować najsłabszego dziecka, że może wcale im nie zależało, bo niepełnosprawna córka była dla nich ciężarem. Milicja prowadziła nawet w tej sprawie dochodzenie, bo rzeczywiście parę rzeczy budziło wątpliwości. Na przykład kule dziecka, które zamiast stać w pokoju przy łóżku, były wyniesione na inne piętro. Do tego pożar wybuchł w pokoju dziewczynki, kiedy ta rzekomo spała, a rodzina przebywała w innej części domu. Przesłuchiwali mnie w tej sprawie. Pytali, czy moim zdaniem to możliwe, żeby dziecko znalazło się w łóżku bez kul. Odpowiedziałam, że tak, jeśli matka zaniosła dziewczynkę na rękach i zapomniała o przeniesieniu tych kul, co czasem się zdarzało. Ta odpowiedź chyba usatysfakcjonowała milicjantów, bo więcej mnie nie wzywali. Myślę, że między innymi dzięki temu kłamstwu gładko zamknięto sprawę. Skłamała pani? Jak to? Prawda by ich pogrążyła. Ludzie nie mieli pojęcia, co się tam działo. Opiekowałam się dwoma starszymi chłopcami. Dziewczynką zajmowała się wyłącznie matka. Zazwyczaj zabierałam braci do parku, nad rzekę albo do swojego domu, żeby odizolować ich od siostry. To było konieczne, żeby im zapewnić bezpieczeństwo. Bali się jej. Wszyscy się baliśmy.
Aż trudno opisać to dziecko. Rzadko się odzywało, ale kiedy już to robiło, mówiło coś takiego, że człowieka przechodziły dreszcze. Kiedy byłam tam pierwszy raz, dziewczynka bawiła się włóczką. Zapytałam, czy będzie szydełkować. A ona spojrzała na mnie i powiedziała, że zrobi z tego sznur dla mamusi, żeby mogła się powiesić. Po czym wróciła do zabawy. Potrafiła udawać, że śpi na dywanie, tylko po to, żeby tego, kto pierwszy się nad nią pochyli, uderzyć w twarz albo ugryźć w ucho. Kiedyś jakimś cudem dorwała się do żyletek i wbiła je w materac młodszego z chłopców. Koszmarnie się porozcinał. Ale najbardziej obrywała matka. Chodziła cała posiniaczona. Dziewczynka zbliżała się do niej tylko po to, żeby ją ugryźć w nogę albo boleśnie uszczypnąć. W życiu nie pozwoliłaby nikomu zanieść się do łóżka. Była jak zwierzę. Życie w tym domu było nieustannym koszmarem. Siedziałam wstrząśnięta. Myśli pani, że rzeczywiście chcieli pozbyć się córki? Pani Radecka westchnęła. Zawsze powtarzałam, że te oskarżenia to bzdury. Teraz nie muszę już ich bronić przed złymi językami. To wydarzyło się prawie pół wieku temu. Jestem starą kobietą. Stoję nad grobem i skoro pytasz, powiem ci. Tak, myślę, że pozbyli się jej. Nie dlatego, że jej kalectwo było obciążeniem. To dziecko było jak diabeł. Złe do cna. Zawsze wracałam do swojego domu z ulgą, że nic mi już nie zagraża. Oni nie mieli tej możliwości. Nie umiem ich potępiać. Nie wiem, czy nie wytrzymał ojciec, matka, czy któryś z chłopaków. A może rodzice byli w zmowie. To, co powiem, jest okropne, ale ja się dziwię, że i tak wytrzymali tyle lat. Ja dużo wcześniej zabiłabym albo to dziecko, albo siebie. Biedni ludzie. Co się działo później? Wyprowadzili się? Właściwie nie mieli wyboru. Złośliwe plotki krążyły jeszcze długo. Niektórzy dawni znajomi na ich widok demonstracyjnie przechodzili na drugą stronę ulicy. Myślę, że ludzi najbardziej bolało to ich odszkodowanie. Franek z żoną nie chcieli wychowywać synów w takiej atmosferze i wcale im się nie dziwię. Wyprowadzili się do innej dzielnicy i zaczęli wszystko od nowa. A dom? Zapytałam. Stał pusty chyba z 15 lat. Nikt nie chciał go kupić? Przez złą sławę? Nie wystawili go na sprzedaż.
Przez chwilę nie byłam w stanie zrozumieć, jak to możliwe. Dom dalej należy do Karwińskich. Po latach jeden z synów wprowadził się tu z rodziną. Ludzie dawno zapomnieli o pożarze. Starzy powymierali, młodzi wyprowadzili się. Pewnie szkoda im było, żeby taki porządny dom niszczał. W końcu to rodzinny majątek. Zimny wiatr chłodził moje rozpalone policzki, kiedy wracałyśmy z Justyną do domu. To, co powiedziała pani Radecka, zostaje między nami. Nic nie słyszałam. Obowiązuje mnie tajemnica dziennikarska. Nie byłam pewna, czy takie coś istnieje, ale i tak byłam jej wdzięczna. Rozstałyśmy się u wylotu mojej ulicy. Szłam do domu jak na autopilocie, ogłuszona nowinami o rodzinie K. Mojej rodzinie. Następnego dnia wytłumaczyłam Marysi, że Ania jest wadliwa i przekonałam, żeby oddała ją komuś, kto potrafi ją naprawić. W ten sposób lalka trafiła do Tomka. Zanim wróciłam na studia, podjęłam decyzję. Ta historia nie dawała mi spokoju. Trawiła mnie wewnętrznie. Chciałam wypytać tatę o wszystko i poznać prawdę. Może to naprawdę był po prostu straszny wypadek. A co jeśli nie? Czy po tym, co przeszli, mam prawo kogokolwiek z nich oceniać? Czy wolno mi rozdrapywać stare rany w imię prawdy? Nie wiem, przez co przeszedł tata, ale wiem, jak wyglądają blizny na jego plecach. Nazwijcie mnie tchórzem, ale nie zamierzam drążyć tego tematu. Nazywam się Karwińska. Wnuczka dzieciobójcy, córka młodocianego mordercy. Kim właściwie jestem? Jakim dziedzictwem jestem obciążona? Zdecydowałam się tego nie dowiadywać. Niektóre trupy powinny zostać w swoich szafach na zawsze. Wiem tylko jedno. Nie ma szansy, żebym kiedykolwiek zdecydowała się na dziecko.